<laughs> Jeszcze raz się przywitam, Marzena Lisiecka-Kawalska. Ja od 25 lat prowadzę firmę. Przez te ostatnie 25 lat partnerstwa, bo od początku naszej działalności jesteśmy partnerem firmy Autodesk. I przez te ostatnie 25 lat partnerstwa z firmą Autodesk przeszliśmy wspólnie przez kilka przełomowych zmian, w których wspólnie byliśmy prekursorami w branży. Autodesk jako autor i producent innowacyjnych rozwiązań wyprzedzających konkurencję, AEC Design jako partner Autodesk, pokazujący te możliwości naszym klientom i Państwo jako odbiorcy, również najbardziej nowatorscy w swojej branży. Idąc z Autodesk, nie da się nie wyprzedzać innych, ale właśnie dzięki temu nasi klienci budują przewagę konkurencyjną i są liderami w swoich sektorach, w swoich obszarach działalności. Dziś jesteśmy tuż przed kolejną taką dużą zmianą, którą chciałam dzisiaj Państwu zakomunikować, która to zmiana jest największym przełomem od momentu, w którym przeszliśmy z licencji wieczystych na subskrypcję. Dlaczego Autodesk wprowadza tą zmianę? Dlaczego się na nią zdecydował? Chciałabym tutaj zacytować CEO Autodesku, pana Andrew Anagnosta, który komunikując po raz pierwszy tą zmianę na rynku kanadyjskim, bo wtedy rynek europejski jest kolejnym, w którym ta zmiana zostaje wprowadzona, powiedział: próbujemy przenieść naszych klientów na rozwiązania oparte na chmurze, wspierane przez AI, które połączą procesy projektowania i produkcji w sposób, w jaki nie były one wcześniej połączone. Aby to osiągnąć, nie można używać 40-letnich systemów i modeli biznesowych. Dlatego też jesteśmy na nieustannej drodze do modernizacji firmy. I chciałabym dodać dwa zdania komentarza do tego cytatu. Autodesk zmienia sposób, rozbudowując ofertę i tworząc nowe rozwiązania, stara się je dostarczać w jak najbardziej efektywny sposób, tak abyście Państwo jako nasi klienci, jako klienci Autodesku mogli wykorzystywać dowolne narzędzie z bardzo szerokiej oferty, tak jak Państwu jest potrzebne, w danym momencie jak Państwu jest potrzebne i równocześnie, żeby zapewnić pełną kolaborację pomiędzy wszystkimi branżami.
W branży naszej AEC, w której tutaj dzisiaj, w gronie którym się dzisiaj spotykamy, takim zaczątkiem do tej strategii jest platforma o nazwie Forma. Forma jest przyszłym miejscem, gdzie będą zlokalizowane wszystkie produkty, które będą dla branży AEC dostępne i stamtąd będzie można się, tam będzie można się logować i używać ich. Między innymi ta strategia jest przyczyną tego, aby zmienić sposób dostawy oprogramowania i ten sposób usprawnić, uprościć. Jak wyglądała przez te ostatnie 25 lat nasza współpraca z państwem? Państwo jako klient na etapie wyboru rozwiązania współpracowaliście z nami jako partnerem Autodesku, budując to rozwiązanie. Następnie my przyjmowaliśmy od Państwa zamówienie. To zamówienie było lokowane u dystrybutora, a dystrybutor następnie realizował to zamówienie w Autodesku. I ten nowy model zakupu, który zaraz Państwu zaprezentuję, uprości i zacieśni nasze relacje pomiędzy nami, państwem, a Autodeskiem. Tutaj ku takiemu rozwiązaniu Autodesk skłonił się raz ze względu na strategię rozwoju produktów, ale drugim powodem, dla którego zdecydował się na taki model, są wyniki badań, które mówią o tym, że zdecydowana większość klientów aktualnie przenosi swoje zakupy do przestrzeni cyfrowej, że klienci oczekują tego, żeby proces zakupu był krótki, żeby uzyskiwać zamówiony produkt natychmiast i w związku z tym został wyeliminowany ten pośredni etap realizacji zamówienia, jakim był do tej pory dystrybutor. Czyli w nowym modelu biznesowym będziemy działać w sposób, który określa, bardziej przedstawia ten schemat. Czyli my jako partner będziemy bezpośrednio oddziaływać z państwem i z Autodeskiem. Autodesk również z państwem jako swoim klientem i z nami jako swoim partnerem. Nasza rola jeszcze bardziej przesunie się w kierunku wspierania państwa w budowaniu jak najlepszego rozwiązania, które pozwoli na realizację państwa celów biznesowych, a następnie po sprecyzowaniu tego, jakie rozwiązania, tu akurat mówimy dokładnie oczywiście o tych rozwiązaniach Autodesk, natomiast nic się tutaj w naszej też strategii nie zmienia, jeszcze o tym dalej będę mówić jako firma AEC Design i te rozwiązania są te, które z Państwem budujemy wspólnie, to są rozwiązania, które są oparte zarówno na oprogramowaniu Autodesk, ale również na uzupełnieniu dedykowanym oprogramowaniem i innymi narzędziami, które to powodują, że te rozwiązania są bardzo dopasowane do Państwa potrzeby, do Państwa specyfiki działania. Ale jak mówimy o samym oprogramowaniu Autodesk, które jest częścią takiego rozwiązania, to my pomagamy Państwu doprecyzować, jakich produktów, w jakiego sposobie licencjonowania Państwo potrzebujecie. Budujemy całe to rozwiązanie, które składa się z produktów, z usług, tak żebyście Państwo w rezultacie po wdrożeniu osiągnęli efekt, który też na początku, o którym też na początku wspólnie rozmawiamy. Natomiast bezpośrednio dostarczać oprogramowanie do Państwa będzie Autodesk, co uczyni też ten proces dużo krótszym i szybszym, sprawniejszym. Jak to będzie tak już bardziej w szczegółach działało? Na pierwszym etapie my będziemy z Państwem rozmawiać o budowie tego o koncepcji na to rozwiązanie. Następnie my będziemy po doprecyzowaniu oferty, to po doprecyzowaniu tego, co Państwo zamierzacie w ramach oprogramowania Autodesk zakupić, składać zapytanie o ofertę do Autodesku, stąd też mamy ten krok 1, 2, 3, krok 3, z 2 do 3 to jest partner Autodesku, czyli AEC Design składa zapytanie o ofertę do Autodesku, następnie Autodesk tą ofertę składa bezpośrednio Państwu i Państwo mogą tą ofertę zaakceptować i od razu dokonać zakupu. Równocześnie płacąc, otrzymując fakturę z Autodesku i płacąc bezpośrednio do Autodesku. Jeśli chodzi o formy płatności, jakie będą dostępne, o takie szczegóły związane z logistyką, z dokumentacją, która będzie, która zawsze przy sprzedaży, która sprzedaż dokumentuje, to wszystko będziemy Państwu jeszcze przygotowywać na takich materiałach instruktażowych, które będziemy do Państwa i newsletterem wysyłać, będziemy na naszej stronie wysyłać i tutaj nasz dział handlowy bezpośrednio kontaktując się, rozmawiając z Państwem, te wszystkie szczegóły będzie Państwu przedstawiał, tak żeby ten nowy proces był dla Państwa jasny, żebyście się Państwo też bezpiecznie w tej nowym sposobie zakupu czuli.
W momencie, kiedy zaakceptujecie Państwo ofertę, finalizujecie Państwo, czy jesteśmy przy punkcie piątym, finalizujecie Państwo zamówienie bezpośrednio z Autodeskiem i w kolejnym kroku my wchodzimy z wdrożeniem, szkoleniami, onboardingiem, czyli tym wszystkim, co jest, tymi wszystkimi usługami, które są potrzebne, aby to rozwiązanie u Państwa funkcjonowało i przyniosło te efekty, które zostaną zaplanowane wcześniej wspólnie. No tu mamy jeszcze raz podkreślone to, że my wspieramy podsumowując to wszystko, co do tej pory powiedziałam, my wspieramy w znalezieniu najlepszego rozwiązania dostosowanego do Państwa potrzeb i tworzymy spersonalizowaną ofertę. Następnie Autodesk skontaktuje się z Państwem e-mailem w sprawie oferty. Podsumowując, Państwo potwierdzacie zamówienie, realizujecie zamówienie bezpośrednio w Autodesku, a i dalej kontynuujemy już współpracę w zakresie wdrożeń i usług. Teraz najważniejsze pewnie pytanie, jeśli wcześniej jakieś informacje już do Państwa nie dotarły, od kiedy ten nowy model sprzedaży wejdzie w życie? 16 września tego roku to jest data wejścia w życie tego modelu w naszym regionie, czyli Polska, a wraz z Polską cała Europa. Gdzie firma AEC Design może z Państwem budować tutaj współpracę? Chcemy kontynuować tą strategię zaufanego dostawcy usług i te obszary, w których my rozwijamy swoje usługi, są, można je tutaj tak postopniować, od takiego etapu wdrożenia, przeszkolenia użytkowników, przez etap optymalizacji sposobu używania i tu mamy migrację danych, usługi integracyjne, dokumentację i szkolenie z przepływu pracy, pakiety startowe, standardy BIM. To są przykładowe obszary usług, takie, które postrzegamy jako usługi w obszarze optymalizacji. Już po zamknięciu etapu wdrożenia przychodzi etap optymalizacji użytkowania i kolejnym etapem jest etap transformacji, który to etap już patrzymy z perspektywy transformacji całego przedsiębiorstwa w kierunku kierunków organizacji pracującej wykorzystującej cyfrowe procesy. I to są, tutaj już mówimy o takich połączeniach i usprawnieniach, automatyzacji działania pomiędzy różnymi działami w przedsiębiorstwie, czy to połączony przepływ pracy, tam gdzie mamy do czynienia z działami, które wykorzystują BIM, równocześnie działem produkcji, działem realizacji, czy mamy tutaj przedsiębiorstwa, które się zajmują produkcją, czy myślimy tutaj o rozwoju całej platformy dla danego przedsiębiorstwa, wykorzystując różne technologie, które pozwalają na integrację różnych platform i rozbudowę funkcjonalności, między innymi tej platformy Autodesk Construction Cloud, czyli tej bazy takiej, która będzie połączona z formą. I oczywiście mamy tutaj duże doświadczenie, jeśli chodzi o standardy ISO dotyczące BIM-u, wiedzę na ten temat, więc też chętnie będziemy Państwa w tym obszarze wspierać. Więc tak reasumując, jako zaufany partner Autodesk będziemy dalej dostarczać Państwu usługi, które będą pozwalały Państwu pracować w coraz lepszy, doskonalszy sposób i nadal wyprzedzać konkurencję. Tak jak powiedziałam, ta zmiana wchodzi 16 września. My będziemy jeszcze wiele informacji przygotowywać i Państwu przekazywać, tak żebyście Państwo z tym nowym modelem czuli się bezpiecznie, mieli pewność, że zarówno sama dostawa oprogramowania będzie przebiegała w sposób płynny, jak i nadal wsparcie i opieka ze strony partnera AEC Design będzie Państwu świadczona jeszcze na lepszym poziomie, bo też my tutaj zwracamy uwagę na to, że część tej działalności, którą do tej pory mieliśmy stricte logistycznej, przejmuje na siebie Autodesk, a po naszej stronie już cała siła idzie w kierunku rozwoju tych najbardziej zaawansowanych usług. Także serdecznie dziękuję Państwu i przekazuję głos do Klaudii.
Bardzo dziękuję. Ja potwierdzam tutaj, reprezentując dział marketingu AEC Design, że w najbliższych dniach na naszej stronie internetowej znajdziecie Państwo więcej informacji o nowym modelu zakupowym. Jest w trakcie przygotowywania materiał wideo, który Państwu też pomoże, infografiki. Także jesteśmy tutaj do Państwa dyspozycji, jakby jakiekolwiek pytania się pojawiły, pytania związane z konfiguracją Autodesku jako dostawcy. Te wszystkie materiały w najbliższym czasie będziemy Państwu przekazywali. Dziękuję ślicznie.